Drogi słuchaczu, wpłacając raz w miesiącu wybraną przez siebie kwotę, pomożesz w utrzymaniu naszego emigracyjnego podcastu. Liczy się każdy grosz. Zapraszamy na stronę patreon.com, pisane patreon.com, na Polskim Trójkącie. Zostań naszym patronem.
Na polskim trójkącie historia się plecie. Na polskim trójkącie, jak wszędzie na świecie, są sprawy życiowe, upadki i wzloty. Jest miłość, jest zdrada, przyjaźnie, kłopoty. Są ludzie zwyczajni, co mają marzenia, lecz miejsce to często ludzkie losy zmienia. Włącz radio i słuchaj, wśród historii wielu odnajdziesz i siebie, drogi przyjacielu, na polskim trójkącie, na polskim trójkącie.
Ale coś ty, chłopie, na łeb upod, żeby się tak nachloć?
Ale ja nie byłem nachlany. Ja w tym barze tylko takie dwa małe piwka. No, musisz mi, Kasiu, uwierzyć.
Uwierzyć? Ja mam ci wierzyć, jak żeś mnie tak ocyganił?
Ale to z tego dbania o ciebie w chorobie, żebyś się nie denerwowała.
Jo ledwie zywo, to ty do baru, to naprawdę pięknie o mnie dbałeś.
A bo ja już sam nie wiedziałem, co robić z tych nerwów, że mamusia, no i ty takie chore.
To w chałupie nie mógł zajść się napić, mało to cytrynówki w barku stoi.
No, po prawdzie to już nie stoi.
Krystek, całą wypiłeś? Trzymajcie mnie ludzie.
No ale przecież nie sam.
Oś mojego Staska wódką poił?
A gdzie tam toż on ciągle Helenką się zajmował?
To z kim ześpił?
No, z twoim bratem troszkę ten, no.
No i Jaśka namawiałeś?
Oj, tam zaraz namawiałeś. No, sam lubi, a twoją cytrynówkę to najbardziej.
Matko Bosko, co ja się z wami mam?
No wiem, Kasiu, wiem, ale wybaczy.
Już ja ci tak wybocę, ze mnie popamiętos.
O Jezu.
A Jasiek z tobą w tym barze był?
Nie no, gdzie tam, sam byłem.
To ja schorowano, a tyś mi się cichcem do baru wymykał?
Nie no, po drodze raz z roboty zajechałem na chwilę, a jak tylko wsiadłem do samochodu, to te kapy mnie dorwały.
Ależ ty durny, Krystek. Oj, durny.
No wiem, ale przysięgam ci, no na życie mamusi, że już nigdy więcej tak nie zrobię.
No pewnie, że nie zrobisz, bo prawo jazdy ci zabrali.
No ale ten prawnik od Jaśka obiecał, że coś załatwi.
Załatwić ci nie, ale beze mnie już do auta nie wsiądziesz, jasne?
No wiadomo, żona każe, mąż musi.
O, czekaj no, a ty już nie sprzątasz z ofisu?
No jak nie, no Staszek mnie wozi.
Matko Bosko, a Mira co na to, że ojca od dziecka odrywos?
No to ona mu kazała.
Coś takiego. No czekaj no, a Zyta wie?
No coś ty, no mamusię by to zabiło.
To szkoda, żeś wcześniej tak nie pomyślał.
Kasiu, ale ty nie powiesz nic, co?
Twojej mamusi?
No tak.
A to się jeszcze zastanowię.
Kasia!
Ty na mnie głos podnosisz?
Nie no, przepraszam, no przepraszam.
Pewnie, że nie powiem, bo sama jestem matką, tylko mam lepszego syna.
No wiem, twój Staszek to naprawdę złoty chłopak. I dla ciebie, i dla Miry, no nie mówiąc już o malutkiej Helence. Ty wiesz, jak on się umie nią zająć?
Już ty mi tu, Krystek, oczu nie zamydluj i się nie podlizuj. Ja sama wiem, że dobrze swoje dziecko wychowałam. Teraz to trzeba.
No do tego papugi zadzwonić?
Nie do papugi, tylko mityngi ci trzeba znaleźć, te AA. I tak cię sąd tam wyśle. A matce, jak się wydo, będziesz mógł z czystym sumieniem powiedzieć, że się w końcu za siebie wziąłeś.
No świetnie, w końcu coś do życiorysu. Picie, poziom zaawansowany. Odwyk w toku.
To jest Republika. Dom wolnego słowa.
Piotr, dzwonek. Piotrek, ścisz do cholery ten telewizor. Głuchy jesteś. Idź otwórz, bo mam ręce w mące.
Już idę, idę. Ty wiesz, co Trump powiedział?
A tak, z pewnością jakąś kolejną złotą myśl. No zobacz, kto to.
O, Agnieszka, wchodź.
A wpadłam po drodze. Majka jest?
Jest, jest, chodź, lepi pierogi.
Ale pachnie. Cześć, Majeczka.
O, cześć, siadaj, zaraz ci nałożę, bo pierwsza partia już się gotuje i wstaw sobie wodę na herbatę.
O, chyba że wolisz kawę. Jest już w ekspresie.
Nie, dzięki, na kawę to już za późno. Już wstawiam sobie wodę. A z czym te pierogi?
Dla mnie zawsze z mięsem.
Bo jakżeby inaczej. A te drugie robię z jagodami, już rozmroziłam.
A łazanki też będą?
<laughs> Nie planowałam, ale dla ciebie mogę zrobić.
Mniam. No to siedzę u was, dokąd nie zjem.
Dobra, dziewczyny, to wy tu sobie gadu gadu, a ja idę obejrzeć wiadomości, bo jest ostro na linii Kijów-Waszyngton.
O matko.
Zawołaj mnie, Majusia, jak już się ugotują.
Zawołam, zawołam. Czasem myślę, że jedno, co nas dziś jeszcze łączy, to właśnie pierogi.
Ciebie i Piotrka?
No coś ty, Agnieszka. My z Majką to jak monolit.
Piotrek, nie gadaj głupot. Myślałam raczej o polskich politykach.
<laughs> A wiesz, że to dobre spostrzeżenie? Ach, dziewczyny, będę w livingu. Zaraz zaczynają się wiadomości.
Jasne.
Agnieszka,
No co?
jakaś smutna jesteś.
Nie. Smutno to chyba nie.
Coś z Krzyśkiem czy w pracy?
Nie, Krzysiek w trasie, a w pracy? W pracy jak zawsze.
No to o co chodzi?
<clears throat>
No nie ściemniaj mi tu, przecież widzę.
A wiesz co, znowu myślę o adopcji.
Poważnie?
No tak. Byłam dzisiaj po pracy u wujka Krystka. Tam wiesz, u Kaśki w domu i <laughs> Mira dała mi potrzymać tą ich Helenkę.
I?
No i ta malutka, bo wiesz, ona ma dopiero 3 miesiące.
Mhm.
Taka słodka, tak się do mnie tuliła, że...
Ojej.
Majka, ja takie coś w piersiach i w brzuchu to tylko raz w życiu czułam. No wiesz, wtedy jak byłam w ciąży z moją Amelką.
Ojej.
No i po wyjściu zaczęłam się zastanawiać, jakie mamy z Krzyśkiem szanse na zaadoptowanie dziecka.
No. A Krzysiek chce?
Kiedyś chciał, a teraz to nie wiem. Ale i tak bym go przekonała.
No, nie wiem, nie wiem. On już bardziej w wieku dziadka niż ojca.
No to może i lepiej, miałby więcej cierpliwości.
Ale jego większość czasu nie ma, a twoja praca też tak mocno cię angażuje, to...
Moją pracę to ja mogę dostosować do potrzeb dziecka.
Aha.
A Krzysiek może jeździć lokalnie, albo w ogóle zmienić robotę.
Hmm.
To bardzo duża decyzja, Agniecha, i naprawdę wymaga głębokiej analizy.
Majeczko, no przecież wiem. Ale i tak nie daliby nam zupełnie małego dziecka. Tylko pewnie takie szkolne. No, może ewentualnie przedszkolne.
Wiesz, w jakim wieku by nie było, to jednak w waszym życiu potężna rewolucja, więc
Uważasz, że to głupi pomysł? Że nie dalibyśmy rady?
tak jakoś mi się zdaje. Zresztą od pewnego czasu mam wrażenie, że ty szukasz przede wszystkim siebie.
Majka, długo jeszcze? Przecież to nie kołduny, żeby musiały się tak tyle gotować.
O matko! Zapomniałam, już wyciągam.
<laughs> Sorry, Piotruś, to przeze mnie.
Tak to jest, jak się dwie kobiety zagadają. Wy to jak się do siebie dorwiecie, to jak kiedyś Holecka i Ogórek.
O Jezu! Ty to masz porównania, Piotrek, naprawdę.
No, po bandzie.
No co? Obie dziewczyny na medal. Tak ci roztłumaczą świat, że od razu wiesz, o co chodzi.
Dobra, wystarczy już tych głupot. W ramach kulinarnego rewanżu dostaniesz pierogi, ale ruskie.
To kto to wymyślił te surprise party?
Iwon wszystko już zorganizowała, wynajęła knajpę i nawet zamówiła jakiegoś DJ-a. Podobno ciacho.
<laughs> No ty odkąd się DJ-ami interesujesz?
Oj, Krycha, nie dramatyzuj. Patrzenie jeszcze nie jest karalne.
A tak a propos, moja Agnieszka mi mówiła, żebym zrobiła kopię zielonej karty i nosiła przy sobie tak na wszelki wypadek, jakby ta policja imigracyjna mnie zatrzymała.
Oj, Krysiu, przecież ci już mówiłem, to jakaś histeria.
Czekaj, czekaj, daj jej powiedzieć.
<laughs> No, że od razu dobrze jest pokazać, że nie jest się nielegalnym.
Tak, tak, tak. Akurat ICE zatrzyma mojego Mercedesa z Krysią za kierownicą, <laughs> żeby ją aresztować. Po co to nakręcać taką panikę? Oni już dobrze wiedzą, po kogo przyjechać i gdzie.
Myślisz, że po Krystka mogą przyjechać?
Jak znalazł komuś za skórę i ICE dostanie donos, no to na pewno go zwiną.
Jasiek, na miłość boską nie strasz. Przecież matka by tego nie przeżyła.
Relaks. Oni się zabrali za tych kryminalistów i nie ma co im przeszkadzać.
Mam nadzieję, Jan, że u ciebie w fabryce nie masz nielegalnych.
A nawet jak mam, to jest ich, a nie moje zmartwienie.
Mówiłam ci, Dagi, że ta Gabi, opiekunka matki, jest nielegalnie. To i ją mogą w każdej chwili aresztować.
No coś ty, słyszałaś, co Jan mówił? Ktoś musiałby na nią donieść.
Dagmara, chcesz wina?
A, daj mi odrobinę białego.
Ona wprawdzie nie wygląda na jakoś przestraszoną, ale co by to było? Jakby na przykład jechała z matką i akurat by ich zatrzymali.
A dajżeż już spokój, przecież wam już powiedziałem. A i zaresztuję głównie kryminalistów. Twoje wino, Dagmara.
Dzięki, a ty, Krycha, nie pijesz?
Nie, coś żołądek mnie rano bolał.
Słuchaj, a ta Gabi ma amerykańskie prawo jazdy?
Nie wiem, nigdy jej o to nie pytałam.
Jak nielegalna, no to skąd miałaby mieć? No chyba że jakieś fake.
O mój Boże.
Ale może mieć to międzynarodowe.
Trzeba ją zapytać.
Tylko nie przy matce. Jasiu, i żebyś się też nie wygadał o Krystku.
<laughs> You have a lot of family secrets.
Co?
No, że w tej waszej rodzinie ciągle są jakieś tajemnice.
<laughs> Prawie jak w serialu Succession.
Tego nie znam, ale bardzo lubiliśmy z Elliotem Desperate Housewives.
Ej, pamiętam, pamiętam. My też ze świętej pamięci Marysią oglądaliśmy to.
W ogóle nie wiem, o czym wy mówicie.
Albo pewnie w Polsce go nie puszczali. Taka rodzina, co mieszka na Wisteria Lane i...
O, wiem, wiem, wiem. W Polsce to miało tytuł Gotowe na wszystko. Też oglądałam.
Jeszcze trup się zacznie gęsto słać i nie trzeba będzie telewizji oglądać.
<laughs> Jasiek, daj spokój. Kto miałby kogo zabić?
<laughs> Czasem jak Mira na mnie popatrzy, to prawie czuję ciupagę w plecach.
<laughs> A ja tam ją lubię. Twarda babka.
Przebojowa. Powiem ci w tajemnicy, że mój Jasio to nawet się jej trochę boi.
Oj tam, oj tam, ale niechby Staszek tylko spróbował zrobić skok w bok, to nawet nie zdąży powiedzieć przepraszam i już po nim.
No bo was górali to trzeba krótko trzymać.
A gdzie tam? Do nas to trzeba z miłością, czułością i wyrozumiałością. Tak jak moja Krysia do mnie. Ty mnie zresztą ujęła. A jak zatęsknię za babą, to zawsze moją siostrę mogę odwiedzić.
<laughs> Krycha, to kiedy dokładnie pani Zyta wychodzi ze szpitala?
We wtorek. A ta fizjoterapeutka od ciebie ma przyjść od razu w środę.
Fajna babka, będziecie z niej zadowoleni.
Wypytała mnie bardzo dokładnie o matkę i powiedziała, że na pierwszej wizycie to będzie głównie wywiad z pacjentką, a ona dopiero po tym ustawi plan ćwiczeń. No, i jak przejrzy papiery ze szpitala.
Joanna długo pracowała jako szefowa rehabilitacji w takim ośrodku w Niles. Wie, co mówi i robi, to się jej słuchajcie.
Bardzo ci, Dagi, dziękuję.
Mam nadzieję, że się spodoba pani Zycie, bo to chyba najtrudniejsza część planu.
<laughs> Dogodzić mojej teściowej to gorzej jak wejść na Giewont w klapkach.
Dolej mi jeszcze, Jan, bo mam teraz najtrudniejszą część mojej wizyty u was.
Ciur.
O czym ty mówisz?
Bo widzicie, na to surprise party Sabiny zaproszony jest też Konrad Cerno.
O, nasz money coach?
A skąd Sabina go zna?
A wiesz, poleciłam go jej, jak szukała doradcy finansowego.
No i co? Chyba zadowolona, nie?
No tak, <laughs> nawet bardzo. I on też.
No i good for them. Chłop wie, co mówi. Prawdziwy finansowy guru.
Ta, ale z naszego guru wyskoczył wreszcie prawdziwy facet.
Wait a minute. Chcesz powiedzieć, że Konrad leci na Sabinę?
I to jak?
Ach, ta baba jest bez opamiętania. Jakaś femme fatale.
No nie przesadzaj. Może jest trochę zmysłowa i tajemnicza, ale że zaraz niebezpieczna?
<laughs> Ona i ta jej siostra to jakieś wiedźmy, syreny, jakieś baby jagi.
Oj, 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 Krysiu.
Krycha, ale one nie wabią facetów. Faceci sami do nich lezą.
A co one mają takiego do zaproponowania? Ta łajza z Paryża owinęła sobie mojego syna dookoła palca. Uwiązała go, omamiła i jeszcze drenuje mu konto, narażając na podróże pomiędzy Londynem a Paryżem. Adam jest tym umęczony.
Ale nie mówiłaś, że się skarżył.
Bo się nie skarżył, ale ja matka to widzę. Ty wiesz, jak on wychudł?
Jak ma dużo seksu, to i wychudł.
Przestań, to jest wampirzyca. A ta druga? To zwykła pedofilka. Zarzuciła sidła na mojego wnuka i chciała go zdeprawować. A tfu!
Krysiu, ja ci jednak naleję.
Nie lej, nie chcę.
Krycha, weź ty się uspokój i trochę oprzytomniej.
Dagi, ty dobrze wiesz, co ja myślę o tych lafiryndach.
Ach, wiem, wiem, powtarzasz mi to w kółko, ale nie przypominam sobie, żeby któraś ze sławnych sióstr przetrzymywała Adama i Adamo w piwnicy.
<laughs> Tego by jeszcze brakowało.
I twój syn i wnuk są dorośli.
Adamo? Adamo to jeszcze dziecko.
Mhm, 22-letnie. I przestań wreszcie. Oni nie są żadnymi ofiarami. Czy ci się to podoba, czy nie, obydwaj mają swoje za uszami.
A co ty możesz wiedzieć na ten temat, Dagmara?
No, jak Sabina chciała sponsorować twojego wnuka, jakoś nie słyszałam, że jest wiedźmą i...
Pedofilką?
Właśnie, bo punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Wyluzuj, kobieto, i daj tym swoim chłopakom żyć ich własne życie.
A ty teraz dentystki na psychologa się przekwalifikowałaś.
Oj, Krysiu, daj już spokój. Przecież Dagmara tylko chce ci powiedzieć, że twój syn i wnuk to dorośli ludzie. Sami sobie wybierają swoje partnerki.
Jako terapeutka, amatorka powiem ci więcej. Mam wrażenie, że naprawdę ani Adam, ani Adamo nie przejmują się twoim zdaniem.
No wiesz?
No, a właściwie to jestem tego pewna.
Krysiu, Dagmara ma trochę racji.
Dobra, do rzeczy, bo z zaproszenia zrobił się melodramat.
Z jakiego znowu zaproszenia?
No więc Iwon mnie poprosiła, żebym w jej imieniu zaprosiła i ciebie, i Jana na urodziny Sabiny.
Super! To kiedy?
O, co za bezczelność! W żadnym wypadku ja się nigdzie nie wybieram.
No chyba nie zrobisz tego swojemu synowi.
Nie, nie rozumiem.
No przecież Adam też przylatuje na urodziny Sabiny.
Wysłuchali Państwo 137 odcinka Słuchowiska na Polskim Trójkącie. Wystąpili Ania Włoch jako Agnieszka Jackowska, Anna Czerwińska jako Majka Miłosierska, Renata Romanek jako Krystyna, Anna Granat jako Kaśka, Małgorzata Palka jako Dagmara Dower, Tadeusz Wiczkowski jako Piotr Świętoch, Adam Glinka jako Krystek. Scenariusz Małgorzata Błaszczuk i Ewa Figurski. Montaż i udźwiękowienie Karol Kotański. Aranżacja dźwięków między scenami Jan Zieńko. Piosenkę tytułową do muzyki Jana Zieńki i słów Piotra Kukuły śpiewa Ania Włoch. Produkcja wydawnictwo Evergreen. Wcześniejsze odcinki słuchowiska na stronie internetowej wydawnictwoevergreen.com pod zakładką podcasty, na stronie facebookowej na Polskim Trójkącie, na YouTube i wszędzie tam, gdzie słuchasz podcastów. Sponsorami tego odcinka są Radio 92.7 FM, dr Arkadiusz Grochowski, Klinika Leczenia Bólu, telefon 630 372 5801, psychoterapeuta Lech Konrad Figurski, 630 335 1686, Salon Manikir Pedikir Chic Paris w Schaumburgu, 815 799 2535. Danuta Żerańska, agencja Sami Swoi. Od lat pomaga znaleźć najlepsze ubezpieczenie zdrowotne, Medicare i Obamacare, także podróżne i na życie. 74 62 West Belmont Avenue, Chicago. 773 417 7769. Nie wyobrażasz sobie, jakie dekoracje na różne okazje można wyczarować z balonów. Perfect Creations znajdziesz na Facebooku, Instagramie i TikToku. Telefon 847 421 3194. Adams Jewelry. Najpiękniejsza biżuteria w mieście. 3249 North Harlem Avenue, Chicago. Potrzebujesz implanty? Najlepiej w Metropolitan Dental. 7034 Cermak Road, Berwyn. 708 749 1844. Najlepsza polska kuchnia w Chicago. Pierogi Kitchen, 1856 West North Avenue, Chicago. Ryszard Kaczor, doradca podatkowy i finansowy, prowadzi indywidualne i biznesowe plany emerytalne. Schaumburg, telefon 847 584 1040. Polsko-Słowiańska Federalna Unia Kredytowa to Twój bank. Pro Healthcare Solutions, medyczny billing, audyty, EHR Consulting i credentialing. Telefon 224 431 6221.
Na polskim trójkącie.
Hej dziewczyny, no w takim salonie jeszcze nie byłam. W Chic Paris łączą chicagowską energię z elegancją Paryża. W Mani i Pedi światowe trendy, europejskie produkty i stylistki artystki, a czysto, że aż pachnie. Wpadajcie na paryski dach w Schaumburgu. Warto. Dla nowych klientek 15% zniżki. Telefon 815 799 2535. Chic Paris jest też na Insta i Fejsie. Polecam. Gabi Zajączkowska.
Nasza Unia to więcej niż bank.
Did you know there's a safe and secure financial partner right in your neighborhood? The Polish and Slavic Federal Credit Union, America's largest ethnic credit union. Become a member and get everything you need. Convenient online and mobile banking, debit and credit cards. Over 30,000 surcharge-free ATMs throughout the United States and more. Stop by and let us help you and your family achieve all your financial goals. For a branch near you, visit psfcu.com.
Bolało mnie tak, że nie dało się pracować, po prostu nie dało się żyć. Byłem zdecydowany na nóż chirurga. I ostatnim rzutem na taśmę poszedłem do kliniki leczenia bólu przewlekłego. Pyta się pani, czy pomogło? Ja bym doktora Grochowskiego po rękach całował. Nic nie boli. Od ponad roku.
Doktor Arkadiusz Grochowski, anestezjolog z dodatkową specjalizacją w leczeniu bólu ostrego i przewlekłego. Zanim zdecydujesz się na nóż chirurga, umów się na wizytę. 630 372 58 01.
Czy miłość da się wyrazić w diamentach i złocie? Adams Jewelry Center to odpowiedź. Sklep jubilerski z tradycjami przy 3249 North Harlem, blisko skrzyżowania z Belmont. Para obrączek z 14-karatowego złota już od $200. Pierścionki zaręczynowe z diamentami już od $250. Srebrne pamiątki na chrzest, komunię, ślub i inne uroczystości. Polski bursztyn, artystyczne dzieła Galatea, czyli diamenty w perle. Adams Jewelry Center 773 930 3077.
Bajeczne dekoracje i ścianki z balonów we wszystkich kolorach na każdą okazję. Na ślub, komunię, urodziny, imieniny, graduację, rocznicę, święta czy Sylwestra. Udekoruje salę bankietową, dom, samochód, ogród, bramę, taras. Gustownie i estetycznie. Kasia Żerański z Perfect Creations. 847 421 3194.
Psychoterapia to podróż w głąb siebie. Jeśli jesteś gotowy, zapraszam. Lech Figurski. 630 335 1686.
Wszystkie dostępne na rynku ubezpieczenia zdrowotne i dentystyczne w agencji Sami Swoi. Danuta Żerańska pomaga również załatwić Medicare wraz z ubezpieczeniem uzupełniającym. Advantage Program Part C, suplement, lekarstwa na recepty Part D. Także ubezpieczenia na życie i konta IRA. 7462 West Belmont Avenue, Chicago. Telefon 773 417 7769.
Zapraszam, Danuta Żerańska.